Hejka, ja jestem Kaczabulan na supernym kanale. Dzisiaj widzimy się ponownie na serwerze Blokowo, na One Blocku. I dzisiaj będziemy już kończyć domek, mam nadzieję. Może Jukę nie będzie, ponieważ piasku jak na razie nie mamy i nie mamy do niego dostępu, to mnie troszeczkę martwi. Ale w sumie potrzebuję na pewno drewno. Teraz tak, chwila. Ponieważ tu miały być schodki, no nie? Tu też będą schodki. Dobra, czyli potrzebujemy głównie drewno dębowe. Więc idziemy od razu kopać. O, mamy dąb, okej. Węgielek, miło. Dirt też nam się przyda, ponieważ chcemy sobie tam powiększyć pole naszego bezpieczeństwa naszej owcy. <gasps> Jezus Maria, zawał. Idź mnie stąd. Idź mnie stąd. Pięknie, dobra, wow. Chyba mój pierwszy zabity creeper, powiem wam. No i tam mi zazwyczaj eksplodował. Ale to była szybka reakcja, naprawdę szybka. Dużo dębu, miło, miło. <clears throat> Częściej pojawiają się rudy. O. Mam kolejną marchewkę. No ale co mi po buraku, jak nasion na buraka nie mam. Halo. Ale mamy i tak coś nowego. Marchewkę możemy sobie rozsadzić. Chlebek możemy sobie zjeść. To mi jagódkę. Gdzie ja mogę sobie jagódkę walnąć? Teraz pytanie, gdzie ja mogę serio sobie posadzić jagódki? Nie wiem, gdzie posadzimy jagódki, jak na razie pójdą do skrzyni. A nie, miałem już jagódki, okej. Buraczek, węgielek idzie tutaj. Czy coś tutaj przepalałem? Złoto, okej. Czemu słyszałem, jakby ktoś postawił blok? Nie wiem. Dobra, to zostawiamy, to może iść. A nie, nie pierwszy, okej. To zostawmy i wiecie co, weźmy sobie może kostkę mączną i tą na sadzonkę. Weźmy sobie, zróbmy drzewko. Nie wiem, czy urośnie. A jak urośnie, taki wypierdek życiowy. No, dużo nam to nie dało, niestety. Ale mamy kolejną sadzonkę. Wspaniale, dobra. Weźmy może troszeczkę oddalmy się od tego. Naprawdę. <laughs> Jeszcze mi jakiś mutant wyrośnie i co wtedy będzie dramat. Dobra, mamy kości. W sumie kości do niczego mi nie będą potrzebne. To weźmy sobie kostkę mączną, przeróbmy. A szkieletów na pewno będzie jeszcze sporo. O, no i to jest dorodne drzewo. Dobra, wspaniale. Weźmy sobie tu. Ile mamy? 18. Dobra, spójrzmy, jak to wygląda teraz. Tutaj.
Tutaj, okej. I tutaj jedno. Okej, w sumie skończyłem już fundamenty. Wow. 3 odcinki minęły od tego. Tu chyba miały być ten... Roślinka, dobra. <clears throat> Nie wiem. Możemy to w sumie przerobić już na troszeczkę schodów. W sumie nawet deski już. No tak, książka receptur dalej nie działa. Trochę mnie to boli, ale no <clears throat> musimy przeżyć. Tak, żeby ładnie wyszło na w dół. O, pięknie. Okej. Okay. <laughs> Dobra. Tu. Pięknie. Aha, tu jeszcze nie skończyłem. Jakaś mi chrypa wzięła pomocy. <clears throat> Okej, chyba już lepiej. Dobra, lecimy. Tu. Okej. Tu. I tu. Czy nam wystarczy? No jako tako powinno nam starczyć. Tak mi się wydaje przynajmniej. Tu. I tu dwa. Możecie się równo kłaść. Dziękuję. I tu dwa. Może już idealnie w ogóle mamy. I tutaj dwa. Ej. I no pięknie to wygląda. Możesz odejść stąd. Mnie drażnisz swoją obecnością. W sumie jak mamy już takie te, to byśmy mogli wziąć te nożyce i sobie to ściąć. Zgolić. Okej, bo liści będziemy potrzebowali. Dobra, jeszcze to możemy sobie zgolić. Dobra. O, tu jeszcze mamy. A reszta nie chce, nie wiem co robi. A liście dodatkowe zawsze się przydadzą. Robimy tak, tu, tu. Tego nie potrzebujemy, dobra. Bruków w sumie też nie potrzebujemy. Okej. W sumie przydałoby się już tak zacząć robić, co? Dobra. To robimy... Dlaczego tu nie ma pół bloków? Dlaczego? Dobra. 30 i lecimy tak o. Okej, dach mamy zrobiony. Pięknie jest. Szkoda, że szyb nie mamy. Będziemy musieli się zaraz posłużyć płotkami albo traptorami. Mam nadzieję, że z tego nie nastanie. Pokopiemy sobie chwilę. O, w sumie nie. Ej, nie, mega podoba mi się ten domek. Możemy już zacząć zrobić się bawić liściami w sumie. Ponieważ ja chcę wam pokazać mój plan. Mój plan jest taki, żeby tu sobie zrobić takiego, po prostu wiecie, no taki krzaczek, nie? Tutaj zrobić tak, o. Nawet git to wygląda, tu nawet można pójść w takie coś. O. Takie. Może być w sumie. Dobra, i teraz żeby to... W sumie drzewka jakoś tako... Jako tako nie rosną równo. To można by było tu zrobić nawet o tak, o. Taki myk i tu pójść w dwa. O. Ja się boję, że zaraz spadnę, dlatego boję się, że cofać zbytnio. Naprawdę zaczął padać. I tutaj zrobimy tak samo. Tylko że tu mamy już więcej miejsca na pole popisu.
Tu. Ten pochodnie możemy zabrać. Robimy tak, o. Okej. I teraz tutaj też się pobawimy. Tu, tu, tu. Idźmy stąd. Okej. Co nie mamy zrobione? Tylko żebym chciał jeszcze tutaj tak o pójść. O. Weźmy sobie tak o. Okej, zróbmy tak. No, jak mówiłem, musimy to powiększyć. Czy chcemy tego, czy nie? Aha, jeszcze tu. Zrobię sobie tak o. Możemy zrobić tak o. Okej. I teraz... Liści mi zabraknie. Musimy jeszcze raz posadzić drewno. Ale to zaraz, ponieważ ja się tutaj boję chodzić. Bez chodnika. <laughs> Jakiegokolwiek. O, no i pięknie. Chodźmy po kostkę może mamy. Tego nie potrzebuję jak na razie. Gdzie to jest? Gdzie? O, tu. Okej. Rozsadźmy sobie. O. No, piękne drzewo. Tylko jeszcze potrzebuję nożyce. Okej. Przy okazji dostajemy drewno na dach. Idealnie. Dobra, jak stoimy już tu, to możemy tak zrobić. To już chyba tego nie potrzebujemy. Ponieważ ile to się liśćmi będę bawił. O. Żeby też tych liści nie było za dużo. Ponieważ to jest zrobione. Ale wiecie co, nawet jeżeli tu nie ma chodnika jeszcze zrobionego, to bym zrobił tak o. O. Nawet na 4 bym poleciał. Okej. To jakby pochodni najwyżej nie było. Dobra, głodny jestem. Nawet nie zauważyłem tego. Zjedzmy sobie, o. Pięknie. I tutaj jeszcze mi liść zabrakło. Oj, tu możemy sobie tak o polecieć. Nawet możemy tutaj tak troszeczkę zasłonić okno, bo w sumie na co my będziemy patrzeć? No, w otchłanie chyba nie chcemy patrzeć. Okej. Powiem wam tak. Nieźle. Naprawdę jest dobrze. Jeszcze nie pomyślałem w sumie nad dachem. Ale chyba zrobimy taki normalny daszek. W sensie... A nie, chwila, ponieważ to są już te zrobione.
No, szczerze mówiąc, mi się już taki podoba. Jest naprawdę mega ładny. Bez dachu. Więc w sumie możemy sobie podarować dach. Można powiedzieć, że już skończyliśmy nasz domek. Możemy sobie w sumie zrobić łóżeczko. Gdzie mam jakąś wełnę? Nie mam wełny? Czy jestem ślepy? Mam czarną wełnę, ale czarnej owcy nie mamy. Dobra, idziemy ogolić naszą czerwoną. Chociaż czy ja jest to czerwone łóżko? No nie do końca. Dobra, jednak nie. Wracamy, wracamy. <laughs> A ty co tutaj samotny jesteś? O, chodź. Wezmę cię do domku. Dobra, tu będzie łóżko, tu będą te, tu będzie, tu chciałem zrobić te. Tu roślinka, tu roślinka. Tu jakieś latarenki będą piękne. Coś się ogarnie na pewno. Tylko jeszcze bym chciał tu sobie zaświecić. I zrobić bardziej... O. <clears throat> Okej. I co w sumie możemy... Możemy zobaczyć, czy farmia nam porosła. Oby. Dobra. Coś tam porosło. A nie, już pszenicy nie musimy. No dobrze. O. Pierka nam... O, pierwszy trujący ziemniak. Musiał być ten pierwszy raz. Okej. Ogarnąłem sobie kompostownik, co wy na to? Jak się robiło kompostownik, ktoś pamięta? <laughs> Bo ja nie. To na pewno było z drewna zrobione. <clears throat> Chyba z tego. Najgorsze jest to, że tu pewnie księga receptur nie będzie działać. O! Okej. Myślałem, że się zgubię, a jednak nie. Dobra, tu, ponieważ tego chyba nie da się dać do kompostownika, do tego ziemniaka. Dobra, idziemy tu i idziemy go sobie walnąć. A walnijmy sobie w sumie na koniec. My się będziemy. Okej. Nasza farma dostała upgrade'a jakiegokolwiek. I sobie możemy sobie pokopać do następnego generatora. I będziemy kończyć odcinek. O matko. No. Jak już mówiłem, eksplodują mi. To lepiej pójść tu i uciekać w tamtą stronę. Strasznie dużo jest tych, no nie było jakiegoś, nie wiem, zombiaka, szkieleta. Ciągle te creepery. <gasps> Mamy chrumchum, ale chrumchuma już mamy dużo, więc możemy ją zaciukać, niestety. Jej! Redstone! Nie wiem, po co mi redstone, gdyż nigdy nic nie robiłem z redstone'a. Ale wiecie, no, może się przyda, tak? Nigdy nie wiadomo. Jak idzie tu. Mamy dużo tego. No już musimy iść na drugą skrzynię, niestety. Ziemia idzie tak. Okej. To idzie tu. Ziemia idzie za mną, to niech się w sumie przepala. Why not? Ponieważ tu nie mam żadnego przejścia. Fajnie by było na pewno jeszcze tutaj o jeden, a tam o dwa. Tylko tutaj dokończmy. Mam nadzieję, że mi wystarczy.
Jeszcze chciałbym jako tako na dwa polecieć. Potem też się zabuduję jakimiś płotkami, wiecie. Przeprowadzimy naszą czerwoną owieczkę. Tu. Okej. Jak na razie tyle. Drewno już zbyt nie potrzebujemy, więc możemy odłożyć do skrzyni. Mamy 30 i co? Wtedy możemy kończyć odcinek. Weźmy się stajmy tu. Dokładnie. Albo nie, który był kąt ładniejszy? O! Tu, dobra. No co? To ja się z wami żegnam. Życzę oczywiście miłego dnia, bądź wieczoru, zależy kiedy to oglądacie. Widzimy się już jutro w Slime Rancherach. I co? Bye. <laughs>